Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, dzisiaj wraz ze mną jest ero.
No elo.
I witamy was w kolejnym odcinku z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution, gdzie gramy sobie oczywiście randomami, wszystko random, ero, wszystko random.
Oho, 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 oho. Oho, oho, oho.
Jedną grę zagramy sobie random, a kolejną będziemy mogli wybrać sobie jakąś postać, jaką tylko chcemy.
Ja wybiorę sobie mapkę.
Gaara w kapeluszu kontra Jiraiya.
Elo.
Ej, czy ty to wybrałeś, czy po prostu...
Było. W sensie los.
Było. Dobrze, ej! Co to się stało? Co to się...
Masz piasek i masz tych zjebów.
Co to się... Co to się stanęło?
Kurwa!
O cholera! Dobrze, dobrze. Gaara, nie poznajecie.
Shinra Tensei.
O nie.
Ha, Kichio to obrońcie.
No właśnie, chciałem, żeby mnie obronił, tylko myślałem, że troszkę inaczej to zrobi, że ja po prostu nie padnę na glebę. Ale no.
Złapałeś go, tak wiesz. Tak.
Shinra Tensei!
O nie! Shinra Tensei, ty jesteś pokurwiony ostro.
Wodospad ruchomych piasków!
Aha.
Myślałeś, że to ty mi zrobiłeś?
Nie, wiedziałem, że...
Wodospad!
Co?
Wodospad!
Ja pierdolę, serio? Nie wierzę w tą grę!
Wodospad! Wodospad! Chcesz z wodospadu? O nie! Co ty mi chciałeś zrobić? Panie niedobry.
Wyruchać się nie?
Wodospad! Więcej wodospadu. Wodospad! O nie! Co to było?
Wodospad!
Nie, nie, nie! Wodospad! Dobra, koniec zabawy.
Okej.
Ej, nie, nie, ja, ja żartowałem.
Elo! Kurwa!
<laughs> O, o.
Elo! Rutka.
Supporci, pomóżcie mi. Zróbcie coś.
Elo!
Ej, czy... Przez chwilę się zagubiłem.
Ja też. Nic z tego.
Dobra, no, no... No, co ty robisz? Tak, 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 tak. Dobrze. W końcu jakiś z ciebie pożytek.
Ej! Tego się nie spodziewałem, to było nie fair.
Ej. Oj, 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 oj.
To było nie fair, kurwa!
Nie, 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 nie Rasengan. O nie, i teraz będzie mnie napieprzał pewnie. No, no, no właśnie.
Wodospad! No nie, chujowy ten... Dlaczego ty, ty specjalnie teraz tak chodzisz dziwnie?
Tak!
Nie, nie.
Tak, tak.
Ja nie wierzę w to. Dlaczego tak malutko ci musiało brakować? Po prostu się z tobą bawiłem. Po prostu się za bardzo z tobą bawiłem.
Tak. No. Jiraiya, ropuszy pustelnik z góry mój biokul, to ja! Zboczony troszkę. Taka wielka kulka analna.
<laughs> Ty takich używasz, co? Postać jaką chcemy, pamiętaj, ero. Jaką tylko chcesz postać. Hehehehe. O nie, nie, nie.
Nie ma tu takiej. Nie ma tu takiej.
Dobra, jest.
Mówię, że nie ma.
Jest. I czekaj, kogo... O, weźmiemy sobie ciebie na saporcie i ten typ. Dobrze. Jest dobrze. A kogo wybrałeś?
Ja chciałem Deidary.
Nie, no, spamowałbyś mi. Kwadrat, kwadrat, kwadrat. Tobi kontra Minato. Widzisz, yy, kogo mam na ramieniu?
Kurwa.
Hihi. Saporci. Dlaczego ja się nie ruszałem?
Nie wiem.
O ty kurwo jebana. It's my turn.
Nope.
Yy, albo i nie.
<laughs>
No nie wierzę, po prostu. No co ty... Szybko. Nie, nie.
Zawsze się dajesz na to nabrać.
Kurde. Jest, jest. O nie, ty już masz. No! To, to było chamskie.
<laughs> Jezu, jakie to było genialne! To było takie genialne!
To było chamskie. O, w końcu. Nie, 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 cofaj. Dlaczego ty masz już tak ma dużo H P? Dlaczego ja mam tak mało?
Bo oberwałeś parę razy. Pamiętasz to na trybie? Czy mnie praktycznie razy nie uderzyłeś?
Kurwa mać. <laughs> No nie, nie, nie. Moja jedyna szansa.
O chuj.
To moja jedyna nadzieja.
Ej, wiesz co? Ej, kolego, szanuj.
Nie, cicho bądź!
Kolego, szanujmy się. Ej, kolego.
Nie ma teraz kole...
Przyjacielu.
Ojojoj. Nie ma teraz kolego. O, o, ej, ero, tak nie miało być. Nie miałeś mnie teraz bić. Ja miałem być teraz niepokonany.
Nie będziesz nigdy.
Chujów sto!
Elo! Madara Uchiha, pizdo!
Kurwa. Nie, nie. Nie, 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 nie. O nie.
<laughs> O siema! O siema!
O kurwa. Kurwa. Jest!
<laughs> Temari cię ujebała.
Nie wierzę.
No i co myślisz o mojej technice?
Co to miało być?
Może rewanż, co?
Nie, nie ma rewanżu.
Nie, nie ma rewanżu?
Nie ma rewanżu. Nie ma, nie ma...
Już nie?
Nie, nie będzie rewanżu.
O, pojawia się klon sieciowy, z nic ja pogram.
Graj sobie z klonem sieciowym. Ja już z tobą nie gram. Od dzisiaj... Urhara and boty. Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Dzisiaj wraz ze mną był Ero, który zaczął grać w Clicker Heroes.
No siema!
Trzymajcie się i hejos!